Witajcie w kolejnym programie Kelnerskie Rewiry. Dzisiaj troszeczkę o świeczkach, czy też kandelabrach, które bardzo często wykorzystujemy w restauracjach. Czasami przynosi nam to korzyść, czasami jest to dla nas utrudnieniem. Co mam na myśli? Pamiętajcie, żeby świeczek nie ustawiać pod klimatyzatorami. Wtedy klimatyzator wieje, świeczka szybko się pali, wosk się topi, zalewa jednocześnie, powiedzmy sobie, i stół, a czasami nawet i zastawę gościa. Ale przechodzimy do meritum. A więc mamy tu oczywiście różne świeczniki. To wy decydujecie, jakie chcecie być, mieć u siebie świeczniki. Może powiem jeszcze, że w zasadzie historia świeczki, bo tutaj możemy znaleźć takie informacje, one są, podaje, że świeczka w zasadzie pochodzi od pochodni, tak? Więc wystarczy, że wyciągnięto z tej pochodni tą część drewnianą i w zasadzie zostaje świeczka. Kiedyś też i pierwsze świeczki w zasadzie już tego typu, które były nasączane oliwą, bo były bardzo drogie, wtedy oliwa była droga. Historia nawet podaje, że pierwsze tego typu świeczki pojawiły się już prawdopodobnie na dwa tysiące lat przed narodzeniem Chrystusa. Natomiast do obiegu takiego ogólnego, gdzie już pod każdą zwykłą strzechą była ta świeczka, powiedzmy sobie może nie wielkiej jakości, ale dawała światło, bo przecież świeczka od czego jest? Od tego, żeby dawać nam światło. Ona daje nam światło, tworzy nam klimat. Yy, może też, yy, to może powiem najpierw, że pojawiła się w dziesiątym wieku. Wtedy już pod każdą, tak jak wcześniej mówiłem, strzechą, ta, ta świeczka się pojawiała. Oczywiście ona nie była yy, nasączana oliwą. To były już inne tłuszcze, o tym dzisiaj nie będę opowiadał. Dużo tańsze, yy, kopciły, yy, wydzielały niezbyt przyjemny zapach, no ale świeciły, tak, na tamte czasy. To była rewolucja. Eee, dzisiaj przede wszystkim o czym mają pamiętać kelnerzy? Jeśli świeczka stoi na stole, to po coś ona stoi? Ktoś musi ją zapalić. A kto powinien zapalić? Kelner powinien zapalić. Niejednokrotnie na szkoleniach spotykam się z tym, że kelnerzy robią zdziwienie, jak ja mówię, że kelner powinien zapalić świeczkę. Oczywiście na śniadaniu świeczki nie będziemy palić, ale powiedzmy sobie już od pory obiadowej, a na pewno od kolacji, a kolacja w restauracjach à la carte zaczyna się od godziny osiemnastej. Wtedy na pewno świeczka musi się znaleźć na stole, na pewno musi zostać podpalona.
Jak podpalić? No, różne sposoby są, pokażemy Wam zaraz jeden ciekawy sposób, natomiast yy, może powiem najpierw, czym podpalić, tak? Zapałkami możemy podpalić. O, na przykład zapałkami. Niezły przykład, co? O, dobra, jasne. I już zaczyna się przy stoliku rok. O, w końcu. Ale zobaczcie, ile to wymagało ode mnie pracy. Kompletny bezsens. Mam w każdym bądź razie przygotowany tutaj tackę, na którą sobie odkładam te zapałki i to przynajmniej mnie jakoś trochę ratuje. Można zapałkami zapalić. Ja nie polecam. Ostateczność tak. Można zapalić świeczkę zapalniczką. O, nieraz są takie fajne zapalniczki, takie panie są nieraz na zapalniczkach. O, no w ogóle bardzo ciekawe. Ale czy ta zapalniczka wygląda elegancko? W żadnym wypadku. Zresztą ile taka zapalniczka kosztuje? Grosze. Co to świadczy? O czym to świadczy o kelnerze? No nie bardzo świadczy. Więc tak samo jak dobry trybuszon powinien mieć kelner, tak samo powinien mieć dobrą zapalniczkę. Powinien mieć jeszcze dobry zegarek i dobre buty, ale o tym powiem Wam później. Tak więc możemy zapalić oczywiście taką zapalniczką. Natomiast dużo bardziej elegancko, wystawnie i pokazowo będzie używać takiej zapalniczki. Ta zapalniczka pochodzi z firmy Z, więc nie będę kończył, bo nie reklamujemy tutaj tej firmy. Reklamujemy i pokazujemy, jak zapalić świeczkę i właśnie taką zapalniczką będzie bardzo elegancko i estetycznie można to zrobić. Ja mam na to pewien sposób i właśnie chciałem się z Wami nim podzielić. Jeśli Wy macie swoje sposoby i chcecie się z nami podzielić, nagrajcie krótki filmik, wyślijcie do nas, ale najpierw subskrybujcie, lajkujcie. Jeśli macie pytania, piszcie, a jak macie jakieś inne propozycje zapalenia świecy, to wysyłajcie nam, a my tą świecę z przyjemnością, ten sposób zapalenia świecy Wam pokażemy. A więc uważajcie, wszyscy gotowi? Jak można fajnie zapalić, podpalić świecę przy użyciu tego typu zapalniczki. W bardzo prosty sposób. Zawsze pojawiają się pytania, a co ma zrobić kelnerka? A czy czasem się sama tym ogniem nie poczęstuje? Myślę, że się nie poczęstuje. Jak poćwiczy, to na pewno się uda. Widzicie, wychodzi mi to elegancko i za każdym razem. W końcu to są zapalniczki, które zawsze nie zawodzą. Zapaliłem. Zapaliłem, to był początek. Natomiast jak teraz fajnie zgasić?
Oczywiście no, to jest bardzo proste, żeby fajnie zgasić. Oczywiście też świeczkę gasimy zawsze wtedy, kiedy goście już w zasadzie odchodzą od stołu. Mamy ciekawy sposób, chcemy go pokazać, to warto jeszcze jest pokazać, jak goście już skończyli dania, zapłacili rachunek, chcą wychodzić, to wtedy też już lekko zaczynamy pewne rzeczy sprzątać i możemy zgasić yy, świeczkę. Jakby było najfajniej? O, wiadomo, jakby było najfajniej. Jakbym zgasił tak jak Harry Potter, co? Tak, czary mary, czary mary i pęc. O, to by było fantastyczne. Ale przecież ja nie jestem Harry Potterem, <laughs> także nie wymagajcie ode mnie zbyt wiele. Ale pokażę Wam ja ten sposób, który chcę Wam pokazać teraz. Żeby go zobaczyć, musiałem pracować dziesięć lat jako kelner. I teraz jest pytanie, no niektórzy mogą przepracować całe życie i tego nie widzieć. Ale jak będziecie nas oglądać, to nie takie rzeczy zobaczycie. Także oglądajcie nas i nie musicie dziesięć lat pracować, żeby do tego dojść. A więc gasimy w też taki bardzo taneczny, romantyczny sposób. Wystarczy, że sobie zakręcimy dłonią i zgasimy w taki oto sposób. No cóż, jestem przekonany, że Harry Potter byłby z nas dumny. I jak będziecie tak gasić, ja będę z Was dumny. Ale bardziej dumny będę, jak będziecie subskrybować, lajkować, pisać, wysyłać do nas krótkie filmiki, zdjęcia, a dodatkowo będziemy jeszcze nagradzać Was naszą książką. A więc tyle na dzisiaj, na razie.